Panie Boże Wszechmogący, Stwórco nieba i ziemi, w pokorze zwracam się do Ciebie w tym czasie wielkiej potrzeby. Uznaję Twoją suwerenność nad wszystkim i ufam Twojej nieskończonej mocy i miłości. Panie, wiem, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych i że masz moc przemienić każdą sytuację, niezależnie od tego, jak rozpaczliwa ona się wydaje. Dlatego przychodzę prosić Cię o pilny cud w moim życiu. Ojcze Niebieski, znasz moje serce, moje zmagania i cierpienia. Widzisz, przez co przechodzę i rozumiesz głębię mojego bólu. Proszę Cię, abyś ze współczuciem spojrzał na moją sytuację i przyszedł mi z pomocą. Udziel mi łaski cudu, Panie, gdyż całkowicie ufam Twojej dobroci i miłosierdziu. Panie Jezu Chryste, mój Zbawicielu i Odkupicielu, przychodzę do Ciebie ze skruszonym i złamanym sercem, prosząc Cię o wstawiennictwo za mną u Ojca. Ty, który jesteś księciem pokoju, udziel mi pokoju, który przewyższa wszelki rozum i uspokaja zmartwione serce. Proszę Cię, abyś użył swojej boskiej mocy, aby zmienić moją sytuację, tak jak przemieniłeś wodę w wino na weselu w Kanie. Dokonaj cudu w moim życiu, Panie, abym mógł być świadkiem Twojej chwały i wysławiać Twoje imię. Duchu Święty, Pocieszycielu i Przewodniku, proszę Cię, napełnij moje serce swoją obecnością. Daj mi siłę, abym wytrwał w wierze, nawet w obliczu przeciwności. Oświeć mój umysł swoją mądrością i kieruj moimi krokami, abym mógł podążać drogą, którą przygotował dla mnie Bóg. Duchu Święty, wstawiaj się za mną w niewysłowionych jękach i zanieś moje błagania do tronu łaski. Boże Ojcze, wiem, że często upadam i nie jestem godna Twojego miłosierdzia. Proszę Cię o przebaczenie wszystkich moich grzechów, za wszystkie razy, gdy Cię rozczarowałem i schodziłem z Twojej drogi. Obmyj mnie drogocenną krwią Jezusa i oczyść mnie od wszelkiej nieprawości. Odnów we mnie czyste serce i daj mi ducha prawego, abym mógł chodzić w Twojej obecności i pełnić Twoją wolę. Panie, przedkładam przed Tobą wszystkie moje troski i potrzeby. Wiesz dokładnie, z czym się borykam i czego potrzebuję. Nic nie umknie Twojemu uważnemu i kochającemu spojrzeniu. Proszę Cię, abyś z mocą zainterweniował w moim życiu i przyniósł Boże rozwiązanie moich problemów. Udziel mi cudu, którego tak bardzo potrzebuję, Panie, abym mógł być żywym świadectwem Twojej mocy i Twojej miłości. Umiłowany Ojcze, pomóż mi zachować wiarę i ufność w Ciebie, nawet gdy wszystko wydaje się niemożliwe. Daj mi łaskę wiary w Twoje obietnice i cierpliwego oczekiwania na Twoją interwencję. Naucz mnie odpoczywać w Tobie i ufać, że Ty masz władzę nad wszystkim. Spraw, abym żyła w pokoju, wiedząc, że jesteś ze mną i że nigdy mnie nie opuścisz. Panie, proszę Cię, otocz mnie swoją miłością i opieką.
Trzymaj z daleka ode mnie wszelkie zło, wszelkie negatywne wpływy i wszelkie siły sprzeczne z Twoim celem w moim życiu. Umieść wokół mnie swoich aniołów, aby mnie strzegli i uwolnili od wszelkich niebezpieczeństw. Niech Twoja potężna ręka zawsze będzie na mnie, prowadząc mnie i chroniąc. Ojcze Niebieski, wiem, że jesteś Bogiem cudów i że rozkoszujesz się błogosławieniem swoich dzieci. Dlatego przychodzę do Ciebie z ufnością, wierząc, że wysłuchasz moją modlitwę i udzielisz mi łaski, której tak bardzo potrzebuję. Niech będzie uwielbione Twoje imię w moim życiu, a ja będę świadkiem Twojej dobroci i wierności. Panie, pośród trudności, pomóż mi zachować nadzieję i wiarę. Obym zawsze pamiętał, że jesteś większy niż jakikolwiek problem i że Twoja moc jest nieograniczona. Daj mi siłę, której potrzebuję, aby z odwagą i determinacją stawić czoła każdemu wyzwaniu, wiedząc, że jesteś ze mną i że nic nie może mnie odłączyć od Twojej miłości. Umiłowany Ojcze, oddaję Ci wszystkie moje troski i niepokoje. Ufam, że działasz w moim imieniu, nawet jeśli tego nie widzę. Spraw, abym przeżywał każdy dzień z wdzięcznością i ufnością, wiedząc, że masz doskonały plan na moje życie i że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy Cię kochają. Panie, dziękuję Ci za wysłuchanie mojej modlitwy i za Twoje nieskończone miłosierdzie. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże mojego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie. Niech Cię zawsze wysławiam i dziękuję za Twoją dobroć i wierność, bez względu na okoliczności. Ojcze Niebieski, w imieniu Jezusa, proszę Cię, abyś odpowiedział na moje wołanie i udzielił mi pilnego cudu, którego tak bardzo potrzebuję. Niech Twoja wola wypełnia się w moim życiu i abym zawsze Ci ufał, wiedząc, że Ty masz dla mnie to, co najlepsze. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją obecność, za Twoją miłość i za Twoją wierność.
Amen.
Niech Pan Bóg w swojej nieskończonej dobroci i miłosierdziu wysłucha wołanie mojego serca i obdarzy mnie pilnym cudem, którego tak bardzo potrzebuję. Niech Twoja chwała, Panie, objawi się w moim życiu i niech będę żywym świadectwem Twojej mocy i Twojej miłości. W imieniu Jezusa modlę się i dziękuję.
Amen.